Wybuchła najtragiczniejsza w skutkach II wojna światowa. W Łodzi prawie wszystkie kościoły zostają zamknięte i zamienione na magazyny. Są masowe aresztowania. Posługę ordynariusza pełni wtedy biskup Włodzimierz Jasiński, nazywany biskupem tułaczem, gdyż zmuszony był przez okupanta przebywać z dala od diecezji bez możliwości powrotu. W akcie ludobójczym zostaje zlikwidowane getto żydowskie. Niemal w tym samym czasie Niemcy dokonują spalenia 1,5 tysiąca Polaków, więźniów obozu w łódzkiej dzielnicy Radogoszcz. W hitlerowskich obozach śmierci ginie 155 łódzkich kapłanów, co stanowi prawie 40% ogółu księży w diecezji. Wojna się kończy, ale rozpoczyna panowanie nowy totalitaryzm. W myśl jego planów Łódź, miasto ciężkiej pracy fizycznej, powinno się stać miastem czerwonym, a więc w pełni skomunizowanym. Następstwa tego nie dały na siebie długo czekać. W stopniu zmasowanym, jak nigdzie w Polsce, działają tu organizacje, których celem jest ateizacja mieszkańców. Spośród największych polskich miast tylko w Łodzi zlikwidowano wszystkie szkoły katolickie. Kościół łódzki napotykał na największe trudności w skali kraju w uzyskiwaniu zgody na tworzenie parafii i budowę nowych świątyń. Najtrudniejszy okres wojny z Kościołem przypadał na czas posługi biskupa Michała Klepacza, który w swojej działalności pasterskiej kładł szczególny nacisk na formację seminaryjną oraz na kształcenie duszpasterzy i katechetów, troszcząc się równocześnie o katolickie oblicze inteligencji łódzkiej i Łodzi akademickiej.